Hej, ja jestem Dominik, w kolejnym odcinku na moim kanale! Woohoo! I jak widzicie, jesteśmy już w nowym domu, więc nadróbcie house tour, bo mamy zarąbistą chatę! A dziś mamy kolejny całodniowy challenge! Jak wiecie, na moim kanale jest seria, w której jem jak dany influencer przez cały dzień. Jakiś czas temu jadłem jak Agnieszka Grzelak, jadłem jak Monika Kociołek, a dziś na ruszt wrzucamy Hanię z Gen Z. <laughs> Może nie dosłownie. A tak serio napisałem do Hani po prostu, jaki jest jej jadłospis taki typowy na cały dzień, żebym mógł sobie go przetestować. No i zgadnijcie co? Nie odpisała. <laughs> Nie no, żartuję. Odpisała. No i mam ten cały jadłospis, więc dzisiaj jemy totalnie tak jak Hania z Gen Z. Sprawdźmy, co ma pysznego w swoim jadłospisie i czy przeżyje ten dzień. Idziesz? Chodź, chodź, trzeba zjeść śniadanie, chodź, idziemy. Pierwszy i najważniejszy posiłek dnia, czyli śniadanie. No i uwaga, o dziwo zaskakujące, Hania napisała, że je śniadania mniej więcej dwunasta trzynaście, więc mamy dwunasta czterdzieści dziewięć. Skończymy pewnie robić o czternastej, no trudno. W każdym razie zaczynamy późno ten odcinek, żeby właśnie żyć tak jak Hania z Gen Z. Ale na śniadanie dała mi całkiem fajny przepis. Uwaga, koniecznie na słono, ponieważ nie lubi słodkich śniadań. <laughs> Kończymy ten odcinek. <laughs> Żartuję. Szakszuka lub, i teraz te lub właśnie wykorzystamy, czyli fasolka Heinz podgrzana z serem żółtym. To jest przepis Bartka i uwierz mi, jest pyszna, dodaj przyprawę, jakaś papryka i tak dalej. Dodam, nie ma problemu. Do tego musi gościć jajko na miękko. Ile się gotuje jajko na miękko? Nieważne, ogarniemy. I do tego, słuchajcie, kanapka z humusem i fajne warzywka typu papryka czy ogórek. Więc nie przedłużajmy i lećmy do sklepu, bo nie mam nic w zasadzie w domu na to śniadanie. Ej, słuchajcie, to jest totalny przypadek, ja nie zrobiłem tego specjalnie. Połączył mi się telefon i... Ja tego nie włączyłem! Hania nam dzisiaj towarzyszy przez cały dzień nie tylko w jedzeniu, ale też w muzyce. Jak już wiemy, Gen Z działa oczywiście prężnie, ale teraz mamy jeszcze fazę i bazę. I to jest właśnie pytanie do was. Które z tych teamów wy wolicie bardziej? Piszcie, co oglądacie, jak wam się podoba. Ja nie umiem wybrać, więc ja zostanę bez komentarza. No ale dobra, żeby nie było nudno, to mamy challenge. Dwie minuty na zakupy. Mamy nowe torebki. Słuchajcie, trzeba wspierać operatorów. <laughs> Kasia do mnie, ej, głupie pytanie, ale kupisz mi dwa ziemniaki. Czemu w ogóle chcesz dwa ziemniaki? Co ty z nich będziesz robić? Obiad. Na obiad? Jesz dwa ziemniaki? Ziemniak jadalny. pięćdziesiąt siedem groszy, nie wiem jak się Kasia wypłacisz z tego. No i słuchajcie, Hania napisała, że do humusu papryka, ogórek i tak dalej. Ja nie rozumiem co to i tak dalej, więc będzie papryka i ogórek, wystarczy. A marchewkę jeszcze można do humusu, bo ona pasuje. Może kupię marchewkę, żeby nie było, że nic nie kupuję, tak? Ładna, jedna. Ciekawe, czy mi to zważy w ogóle. No, trzydzieści groszy. To się nazywa śniadanie. W ogóle hummus można zrobić samemu. Kupujecie cieciorkę, mielicie to, można dodać mango, jest w ogóle przepyszne. Ale ja tego nie umiem robić, <laughs> więc ja kupię hummus. Fasola. Ej, wiecie, że w ogóle ja lubię, ale bardzo rzadko jem, bo ja uważam, że po fasoli się pierdzi. A ja dzisiaj mam fryzjera, to nie wiem, czy to dobry pomysł. Chyba nic nie chcę powiedzieć.
No i widzisz, gdybyśmy zrobili to w challenge'u dwie minuty, to my byśmy zrobili te zakupy w dwie minuty, ale tak to rob- robiliśmy je w dziesięć. A czasu nie kupisz. dziesięć minut życia zleciało, Kasia. I co teraz?
Idziemy?
Nie kuś. Nie kuś mnie, nie kuś, stop. Witam was w Niespal Kuchni z Dominikiem. Ziu! Dobra, mamy już jajko, które się gotuje. Teraz tu będziemy ogarniać sobie tą fasolkę. Do niej dodamy ser i to może być ogólnie fajne, bo on się trochę rozpuści, to tak zagęści i w ogóle, więc cool. Wrzucimy sobie tu jakieś przyprawy za chwilę i w ogóle, więc to może być smaczne. Ja się nie nadaję do gotowania, Kasia, ratujesz? To dobrze zrobiłem?
Dobrze wlałeś.
Wrzuciłem do garnka, ja! Czy ja już mogę wrzucić ten ser? To się będzie już rozpuszczać sobie delikatnie, nie wiem ile, damy tak o. Ale zrobiłem. Boże, teraz Hania pewnie, znaczy nie wiem, może jej się będzie chciało i to obejrzy i ona tak popatrzy i powie, o Boże, co on robi? <laughs> Wiesz, że to w ogóle nie tak, ale trudno. Jest ser, yy, przyprawy. Pamiętajcie, że mieszkam z Pawłem z Mitrowiczem Official, więc nawet przyprawy są w puszce Solorą. Mhm. I tu przyprawy, patrzcie jak poukładane. Ładnie. Jakie przyprawy damy? Sól, pieprz, parmezan, oregano. <laughs>
Widzę, że dobrze się bawisz.
Świetnie się bawię. Dobra, trochę soli damy. Mamy taką sól w płatkach, ona będzie fajna. Ja w ogóle jestem straszny w przyprawianie rzeczy, ale no co, pieprzu troszkę. No, Hania mówiła o papryce, więc może dodamy ostrą, będzie takie bardziej pikantne. Fajna będzie. Czy ta woda się już gotuje, Kasia? Bo jajko na miękko trzy i pół minuty.
Fasolka się pali.
No, serio? Dzięki. Kuchnia mnie stresuje, tu dwa garnki, tu coś się pali, tu co, co ja zmniejszam? To to już, co to już? No to fasolka jest gotowa, ją tylko trzeba podgrzać. Jajko zaczyna wrzeć. Boże, a jeszcze trzeba humus i warzywa pokroić. Dobra, obieramy paprykę.
Co?
<laughs> Taki żart, przecież wiem, że to marchewka. Bo ludzie, żeby nie było, no to nie jest tak, że ja totalnie nie umiem gotować. Coś tam potrafię, tak sobie żarty tylko robimy. No bo zaraz wyjdzie, że jestem głupi, Kasia. A to wiecie, to tak nie można też. Odcinam te końcówki, bo mnie brzydzą.
Daj mu.
Co bym chciał pysznego? Ogórka pysznego bym chciał, tak? Teraz challenge, idziemy z tym jajkiem dookoła domu. Ja myślę, że coś źle zrobiliśmy, Kasia. No ogólnie, słuchajcie, fajne, pożywne śniadanko. Mamy tutaj humusik, mamy warzywka, więc super zdrowo. Mamy do tego fasolkę, trochę białka. Klasa! Nie jest to w ogóle w moim stylu. Ja bym zjadł coś albo na słodko, albo coś z guacamole i pomidorem. Ale ogólnie na przykład paprykę kocham, więc trochę humusu. Mhm. Ej, nawet ten hummus nie jest zły. Wiadomo, jadłem lepszy w swoim życiu, ale jest spoko. Mega pyszne. Dobra, sprawdźmy chwilę prawdy, czy nam jajko wyszło.
O, o, trochę białe pływa. Ale to żółtko, patrz, patrz. O my g. Także słuchajcie, ja sobie zjem, obejrzę sobie jakieś TikToki. No i co? Śniadanko mam zaliczone. Mega pysznie. Oceniłbym na takie cztery na pięć, bo to nie jest coś, co bym jadł codziennie, ale jest naprawdę smacznie.
Gdzie tak dreptasz?
No wiecie, po śniadanku człowiek najedzony, to piesek też podjadł, to musi wyjść na siku, tak? A że teraz już mamy duży ogród, to nie trzeba chodzić aż tak często na spacer. Znaczy i tak z nim wychodzę w sumie trzy razy dziennie, ale wiecie, tak czasami jak się zje, na przykład jest mała przerwa, no to idealnie, żeby pies pochillował w ogrodzie. Kasia, czy ciebie nagrywają jak sikasz? Już naprawdę. Daj temu psu spokój. Jak wiemy, ja uwielbiam maczę, ale Hania również ją lubi. I ja widziałem u niej bardzo często na YouTubie, chociażby na vlogach, czy na TikTokach, jak przyrządza swój taki iconic przepis z mlekiem skondensowanym. Ja takiej maczy nie próbowałem, więc dziś otworzymy przepis Hi Hani i zobaczymy, czy ta macza jest pyszna. Domyślam się, że będzie słodka, więc to jest w sumie taki trochę drugie śniadanie, no bo jednak słodkie, zapychające, więc będzie prawie jak deser. Do szklaneczki, a! Dajemy mleko skondensowane. Tam było napisane, powiedziane ile? Dobra, na oko, dajmy trochę. I do tego, słuchajcie, mleka skondensowanego. Dajemy teraz tutaj mleko, ale uwaga właśnie, ja piję maczę często na mleku owsianym, a kiedyś Hania wrzucała chyba na stories, że próbowała na owsianym i jej bardzo nie smakowało i ja jej na to odpisałem, mam takie, co ty gadasz? Przecież to najlepsze, i napisała, że w ogóle nie podeszło. Dobra, dajemy trochę mleka, czy dużo?
Dużo.
Dużo. Chciałem zrobić takim spieniaczem ręcznym, ale okazało się, że go gdzieś zagubiliśmy przy przeprowadzce, więc zrobię to po prostu w ekspresie. W międzyczasie przygotujemy sobie lód. Dobra, mleko spienione, dajemy na lód. No ono się niestety trochę podgrzało, zaraz nam lód to schłodzi, więc mamy. No i teraz najważniejsze, no nie będziemy przecież pić samego mleka z mlekiem skondensowanym. Potrzebujemy maczy. I niestety jeśli chodzi o moją maczę, którą uwielbiam, to nie ma jej, więc musimy wykorzystać e, maczę od Emmy, mojej ulubionej kiedyś youtuberki, ale ona ma, no niestety, trochę błotny kolor. Dajemy około pół łyżeczki, można nawet trochę więcej. Teraz dolewamy wodę, która wcześniej jest dogotowana tak do... Można zagotować ją full, ale musimy poczekać chwilę, bo ona powinna mieć tak maksymalnie osiemdziesiąt stopni. Mieszamy sobie naszym czasenem. Ja w ogóle zawsze mówiłem hasen, bo myślałem, że to jest hasen, ale jednak jest to czasen. Lejemy do kubeczka. No nie ma tragedii. No i słuchajcie, nasza macza, czyli drugie śniadanie i przekąska, znaczy w jednym napój, trzy w jednym, tak? Jest gotowe, więc zróbmy przebitkę, bo ładnie wyszło. Macza, macza, macza. Yeah! Zium, zium, macza, macza, macza.
Jest słodkie, więc jest fajne, bo jest to mleko skondensowane czuć, ale na zwykłym mleku, Boże, ja chyba jeszcze nigdy nie piłem matczy na zwykłym mleku, zawsze właśnie owsiane czy coś i to owsiane daje bardzo dużo smaku. I tutaj czuję maczę, która jest o dziwo spoko w smaku, tak jak mówiłem, tylko ten kolor nie zadowala, ale to mleko to powoduje, że ja czuję, jakby to było rozwodnione. Słodka, rozwodniona macza. Ogólnie nie jest złe, ale takie trzy na pięć ta przekąska, ok? I ten napój, no tak, ale z mlekiem skondensowanym fajne, to jest akurat spoko pomysł. Ja zazwyczaj jak robię maczę i chcę ją dosłodzić, to daję syrop z agawy, no ale do mlecznej maczy, no to bardziej pasuje właśnie mleko skondensowane, więc to akurat fajny tip, serio, polecanko. Dobra, moi drodzy, tak jak mówiłem, jedliśmy śniadanie dość późno, ponieważ Hania napisała, że między dwunastą a trzynastą i ja w tym momencie jestem w drodze do fryzjera, ale stwierdziłem, że jak mam siedzieć u fryzjera trzy godziny, bo będę robiony mieć kolor, bo jak widzicie już mam odrost i one jak teraz zetniemy tak na krótko, to one będą po prostu czarne. W sensie no nie czarne, ja mam taki ciemny blond, ale one są coraz ciemniejsze, więc musimy dzisiaj je rozjaśnić i będę tam trzy godziny, więc stwierdziłem, że warto by było zjeść obiadek. No i jeśli chodzi o obiad, to ha Halina chciałem powiedzieć. Jeśli chodzi o obiad, to Hania napisała mi, że albo pyszne leczo, ale z indykiem, a nie z kiełbasą, albo właśnie rosół. No i ja stwierdziłem, jak jemy tak późno śniadanie, a ja już mam za chwilę zjeść obiad, to leczo jest za ciężkie, więc zjedzmy sobie rosołek. Mam dziś jakiegoś farta, bo udało mi się zaparkować w całym centrum Warszawy w ogóle bez problemów. W każdym razie pojawiły się jakieś chmury i wygląda, jakby miało za chwilę zacząć lać. A ja chciałem zjeść na ogródku, więc yy, zobaczymy, czy mnie złapie deszcz, czy zdążę się schować po prostu. Czy wy widzicie te chmury? Ja nie mam żadnej parasolki, kurde. Wow, jaka śliczna ta Warszawa. Ej, stop, ja chyba zgłupiałem. Bo tu właśnie, w tym miejscu, był kiedyś zapiecek i ja tu przyszedłem tak z pamięci, bo stwierdziłem, świetnie, zjem sobie tutaj i go nie ma. O, dajcie mi chwilę, szukam rosołu. Dobra, na Nowym Świecie tuż obok są specjały regionalne i mają rosół, więc może pójdę po prostu tam, bo chyba nic ciekawszego tutaj nie znajdę. Ej, okazuje się, że tu jest kolejny zapiecek, to już chyba trzeci w tej okolicy. I mają ogródek, więc to jest świetne po prostu połączenie wszystkiego. Ja chcę tutaj jeść rosół. Słuchajcie, tu jest rosół królewski z własnoręcznie robionym makaronem. Omek, dostałem rosół i to jeszcze w różowym półmisku. Tak prezentuje się mój rosół. Wygląda dobrze i pachnie bardzo dobrze, więc trzeba go przetestować. Za taki rosołek zapłaciłem dwadzieścia jeden złotych, więc nie ma tragedii. O wow, jest pyszny, jest słony. Ja kocham słony rosół. Mmm, pyszny jest, ale jest bardzo gorący, a ja mam bardzo mało czasu. Za pięć minut powinienem być u fryzjera. Dobra, słuchajcie, zupa wypita, zostały jakieś resztki makaronu. Uciekamy, bo nie ma czasu. Boże, był to pyszny obiad, nie wiedziałem, że aż tak potrzebuję rosołu. W każdym razie biegniemy teraz do fryzjera. Słuchajcie, nie wierzę w to, jesteśmy równo szesnasta, zdążyłem. I dzwonimy. Hello.
Witam wszystkich.
No, fajnie, że się przywitałeś. Zgadnij, co robimy.
Różowe.
Nie, to samo.
A, no dobra.
W tym momencie, o nie, wyglądam, <laughs> zapomniałem. Wyglądam już jak debil po prostu. Słuchajcie, to jest niesamowite, ale Robert jedyne co to ściął mi boki i je rozjaśnił oczywiście. I ja się czuję, jakbym był, no dziesięć kilo co najmniej chudszy. Dobra, wyszedłem już od Roberta, mam jeszcze trochę czerwoną głowę, bo od rozjaśniacza Troszeczkę ją tam przypala tą skórę. W każdym razie to zaraz zejdzie, ale słuchajcie, powiem wam, że ten rosół to jednak był gorszy pomysł niż leczo. Ja czuję już taki głód, siedziałem tam trzy godziny i już czuję po prostu, że mi burczy w brzuchu, ale stwierdziłem, że zanim jeszcze zjem kolację, no bo została mi tylko kolacja, to mam przekąskę. Zaszedłem do Żabki, no i zgadnijcie, co mogłem wziąć na przekąskę jako hajhania. No pomyślmy chwilę, macie trzy sekundy, bo wchodzę do auta. Nie wiem, czy ktoś zgadł, no bo nie możecie mi odpowiedzieć, ale tak, słuchajcie, wziąłem lód dżęsiara. Jestem dżęsiara i będę to miała. Mhm. Ta truskawka to smakuje jak taki shake truskawkowy. Mega pyszne. Także słuchajcie, deserko pod wieczorek zaliczony, tak? Jadę tymczasem po Pawła, bo Paweł jest w kawiarni u siebie, więc go odbiorę. No i będę myślał o kolacji. Na kolację dostałem od Hani challenge. Także dojem ten lód i powiem wam, co to za challenge. Odebrałem tego typa, żeby nie było. Witamy serdecznie. Hania mi dała challenge, że mam dzisiaj zjeść kolację w azjatyckiej knajpie. Jest to w ogóle bardzo duża dowolność, no bo azjatyckich knajp jest mnóstwo. Może to być sushi, może to być coś koreańskiego. Gdyby Hania miała wybierać, wydaje mi się, że wybrałaby na przykład jakiś pad thai czy coś, ale nie jestem pewien. A ja mam pomysł na coś innego. Nie wiem, czy to jest do końca w stylu Hani, ale uznajmy, że po pierwsze to jest challenge od niej, więc będzie to trochę w jej stylu, a trochę będzie w moim stylu.
Ale to jest challenge dla ciebie, więc ty wybierasz.
Tak. Challenge dla mnie, więc ja wybieram, będzie to trochę w moim stylu i pójdziemy do miejscówki, w której ostatnio byłem z Jacqueliną i nagrywałem test i było przepyszne, takie, i zjemy sushi hot doga. Dobra, słuchajcie, jestem na miejscu, bo to jest dokładnie tam, ale nie spodziewałem się, że będzie aż taka kolejka, tam jest mnóstwo ludzi, więc chyba niestety nie usiądę w środku, będę musiał wziąć sobie to na wynos. Ja bym poprosił tego hot doga z krewetką w tempurze. Nie ma. O kurde, tak się zajarałem tym tematem i tak bardzo chciałem to zjeść, a po pierwsze, nie ma już dostępnego hot doga z krewetką, który jest najlepszy tam moim zdaniem, a po drugie, czas oczekiwania w tym momencie to jest trzydzieści pięć a czterdzieści minut. Nie ma opcji, że będę tam stać czterdzieści minut, jestem zbyt głodny, ja potrzebuję czegoś już, więc idziemy szukać czegoś innego. Na szczęście jesteśmy w centrum, więc tu jest dużo azjatyckich miejsc. Spytałem ChatGPT, czy Hajhania lubi sushi, bo mam jakieś głupie przeczucie, że ona gdzieś powiedziała, że nie lubi, ale to dziwne, bo wiem, że lubi azjatycką kuchnię i uwaga. Tak, Hajhania lubi sushi, szczególnie w wersji wegetariańskiej lub z łososiem. Często wspomina o azjatyckim jedzeniu jako swoim comfort food. Jeśli masz w planach filmik albo jedzeniową współpracę z Hajhanią, sushi to strzał w dziesiątkę. Ej, może tak miało być, bo ja o tym sushi już ci mówię od tygodnia, że mam ochotę.
Ja mam ochotę też.
Zjesz też? Ale fajnie. No i mamy kolację i, i będę najedzony, bo po tym rosole to naprawdę ciężko. Patrz, Paweł, mam nową przekąskę. Jest to bita śmietana.
Ja tego nie.
Taka w rolce. Musisz to całe wziąć na raz.
I które z nas jest ślepe?
<laughs> Jestem tak głodny, że przyszło jedzenie i ja już miałem pałeczki w ręce i ja bym to zjadł i bym zapomniał nagrać. Serio, kamera stała po prostu obok, więc pokażę wam, co jem. Wziąłem sobie jeszcze jedną rolkę, tak dodatkowo, jakbym trochę zgłodniał, ale tutaj mamy tą z łososiem i jest to tatar z łososia, który jest najlepszy w Warszawie. Prawda?
Potwierdzone info.
Także zabieram się za moją fancy kolację. Paweł stawia.
Dobra, to twój odcinek.
Kurde, to jednak ja stawiam. Najgorzej.
Nażarłem się jak bydle, jest mi niedobrze, zaraz zwymiotuję, ale było to przepyszne. I słuchajcie, w ogóle cały ten dzień był naprawdę fajny. Może nie powtarzałbym tak bardzo często tego śniadania, chociaż hummus z warzywkami fajnie, ale ta fasolka, no nie, ona była pyszna, ale jakoś ja nie przepadam aż tak za tą fasolą. Super trik z mlekiem skondensowanym do maczy, to było fajne. No i ogólnie, no pycha, no co ja będę narzekać. Dobra, jestem nażarty, uciekam. Fajnie, że tak było, dajcie znać, jak wam się podobało i czy je następne jadłospisy przetestować.
Fajnie, że tak było.
No.
<laughs> Ty gadasz.
Ja nie wiem, ja wypadłem z wprawy, nie było dwa tygodnie filmu i patrz.
Do roboty się weź, co?
Do roboty. Żegnam wam, żegnam wam.
Żegnam wam.
Ja wysiadam.
Dobra, pa!